Wyobraź sobie, że masz szansę przenieść się w czasie na tętniący życiem targ sprzed Wielkanocy we Lwowie. Czy wiesz, że autorem tej niezwykłej sceny jest Tadeusz Rybkowski, który w chwili powstania obrazu miał czterdzieści siedem lat? Rybkowski nie tylko malował z fotograficzną precyzją, ale też prowadził własną szkołę malarstwa dla kobiet, co w dziewiętnastym wieku było prawdziwą rewolucją. Zostańcie do końca, bo jeden z detali tego obrazu może was zaskoczyć. Obraz Targ przed Wielkanocą na placu Bernardyńskim we Lwowie z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku to prawdziwe okno do przeszłości. Artysta uchwycił tu gwarne życie miasta pod monumentalnym kościołem Bernardynów, w czasach, gdy Lwów był wielokulturową stolicą Galicji. Widzimy tłumy kupców, chłopów i mieszczan w tradycyjnych strojach, a każdy z nich wydaje się mieć własną historię. Całość obrazu emanuje żywiołowością, ale też nostalgią za minionym światem, gdzie tradycja i wspólnota odgrywały kluczową rolę. Przyjrzyjmy się trzem detalom, które czynią ten obraz wyjątkowym. Po pierwsze, stragany pełne koszy z warzywami i blaty zapełnione mięsem to nie tylko martwa natura, ale zapis codziennych zwyczajów i smaków epoki. Po drugie, architektura kościoła z bogato zdobioną fasadą i wieżami, Rybkowski malował ją z natury, mieszkając tuż obok, co gwarantuje autentyczność każdego szczegółu. Po trzecie, wózki zaprzężone w konie i żywy inwentarz, te elementy ożywiają scenę i pokazują, jak wyglądało życie mieszkańców miasta tuż przed Wielkanocą. Ten obraz to wspaniały reportaż z codziennego życia sprzed ponad stu lat. Czy dziś, przed Wielkanocą, możemy zaobserwować podobne sceny? Zwróć uwagę na drobiazgi, może znajdziesz coś, co cię zaskoczy.